Siemanko, siemanko, witam Was serdecznie. <laughs> Będę dalej dzisiaj Wam opowiadał, tak jak obiecałem wcześniej, o tej mojej selekcji, o tych przygotowaniach do selekcji. Dzisiaj postanowiłem Wam opowiedzieć o tym, no bo w związku z tym, że tam obiecałem Wam, że wkrótce przedstawię ten program, w jaki sposób ja się przygotowywałem do selekcji, to chcę Was uspokoić, ja już mam ten program, o, zobaczcie, jest on tutaj przygotowany specjalnie dla Was, tylko wydaje mi się, że muszę Wam troszeczkę o tym programie poopowiadać. No, dlaczego? Dlatego, że każdy z nas jest inny, każdy z nas posiada inny stan tej swojej kondycji, tej swojej wytrzymałości, siły czy szybkości. I dla jednego ten program może być dobry, dla drugiego ten program będzie trzeba zmienić, tak? I tak jak mówiłem wcześniej, że szykując się do tej selekcji, żebyście sobie zobaczyli, jakie są minimalne te normy, aby selekcja była zaliczona. Tak samo tutaj musicie to, co tutaj w tym programie moim macie, musicie sobie zrobić tą moją propozycję tego programu na jednym czy drugim treningu, zobaczyć jak to wpływa, czy on jest dla Was wystarczający, czy on jest lekki, czy on jest ciężki. I w ten sposób by należało do tego podejść. Pozwoliłem sobie, słuchajcie, do tego programu wrzucić jeszcze, dodać Wam basen i rower, tak? No, za moich czasów nie miałem takiej możliwości, żebym mógł sobie, nie wiem, pójść na basen, bo po prostu <laughs> basenu nie było, tak? Ja jeszcze raz mówię, to lata 95. i troszeczkę inaczej to wszystko wyglądało, tak jak tam mówiłem wcześniej. Co jest w sumie, słuchajcie, najważniejsze w tym treningu? To też już mówiłem, ale muszę to powtórzyć. Najważniejsze w tym treningu to, żebyście do tego treningu podchodzili w sposób taki, w jaki będziecie zdawać ten egzamin, tą selekcję. Ogólnie do każdego egzaminu, czy do zawodów, jak się przygotowujecie jakiś, no to wypadałoby ten trening maksymalnie zrobić w takich warunkach, w jakich te zawody będą rozgrywane. I taka sama zasada będzie tutaj będzie tutaj przy tym treningu, tak? Także zakładam, że no nie wiem, rok czasu by trzeba było takich przygotowań, żeby no, zacząć, żeby wystartować w selekcji, tak? Czyli co by trzeba było zrobić? No najważniejsze w tym wszystkim, mówię, najważniejsze w tym wszystkim są trzy takie parametry. Parametry. Pierwszy to jest wytrzymałość, parametr drugi to jest siła i parametr trzeci to jest szybkość, tak? I te trzeba skupić się na treningu tych trzech parametrów, tak? Który jest z nich najważniejszy? Każdy jest ważny, ale wypadałoby zacząć od wytrzymałości, bo wytrzymałość jest podstawą później do treningu wszystkiego, tak? Mając wytrzymałość, jest łatwiej nam ćwiczyć, trenować szybkość i do tego dodawać siłę, tak? Pamiętajcie też o jednym, no ja nie mogę wam <laughs> zabronić, jak to się mówi, nie zabraniam używania wszelkiego rodzaju odżywek czy jakichś suplementów diety. Tylko chcę wam powiedzieć, że za moich czasów czegoś takiego nie było. No, tym suplementem diety, tymi odżywkami to były naturalne owoce. No niestety była woda, <laughs> jeśli wodę można jakimś tam suplementem, ale wystarczy do wody dodać troszeczkę cukru, łyżeczkę cukru czy łyżeczkę soli, też fajnie ona nas wspomaga, jeśli chodzi o nawadnianie organizmu podczas właśnie treningu wytrzymałościowego. Ale zanim o treningu wytrzymałościowym, jeszcze trochę wam o tym programie opowiem. Ten program rozłożyłem na tydzień czasu. Zakładam, że każdy z was już ma jakiś tam poziom sportowy, czyli te parametry pod tytułem szybkość, wytrzymałość, siła są na jakimś chociaż średnim poziomie. No bo jeśli by nie były, no to by trzeba było te wszystkie tutaj, nie wiem, moje, nazwijmy to rekordy, z którymi ja startowałem do selekcji, by trzeba było albo zmniejszyć, no najprawdopodobniej zmniejszyć. Powiem wam teraz, jakie ja miałem czasy, jeśli chodzi o, bo tutaj wszystko sobie zapisałem, żeby mi nie wyleciało z głowy, bo to dużo, dużo informacji wam przekazuję i nie chcę się też powtarzać. Słuchajcie, no moje takie normy, z którymi ja podszedłem do selekcji, to były takie 3 km Przebiegnąłem no to było tam najlepszy mój czas na 3 km 9:30 na jakichś tam zawodach, ale na egzaminie pamiętam, to było chyba około 10 minut, przebiegnąłem ten 10 km. Drążek podciągnięcia to był przedział, no też musicie, nie podam wam konkretnie, ale przedział, bo po prostu trochę lat temu to było. To było przedział od 25 do 30 podciągnięć zrobiłem. Ugięcia ramion na poręczach to było 20, to też mniej więcej to samo, 20, 25, no maksimum 30 ugięć. Brzuszek w 2 minuty. Kurczę, to było chyba 80 do 100 skłonów brzucha, tak? Skłonów tułowia. Czyli jeszcze do tego trzeba dodać bieg na dystansie 100 metrów. No i to też jest tam około tam gdzieś przedział od 10 do 13 sekund. Ja miałem chyba 11 coś, także tak to u mnie wyglądało. Dlaczego to te normy miałem takie, a nie inne? No dlatego, słuchajcie, że ja przed selekcją dość intensywnie ćwiczyłem, trenowałem lekką atletykę. Ogólnie całe moje dzieciństwo od szkoły podstawowej, no praktycznie można powiedzieć do teraz jest związane ze sportem i miałem łatwiej, tak? Miałem łatwiej z racji tego, że ćwiczyłem, akurat ja ćwiczyłem, trenowałem pod biegi no, średnie i długie. No stąd ten czas taki, jaki miałem. No niestety, albo stety, no coś mi tam odbiło w pewnym momencie z mojego życia i postanowiłem się bawić, no jak to i w dzisiejszych czasach, w piłeczkę, tak? Kopać piłeczkę. No, czy to było dobrze, czy to było źle, nie wiem. Nie wiem. Nie żałuję niczego. Wylądowałem tak, jak wylądowałem. Dalej jestem związany ze sportem, dalej robię to, co lubię i staram się to teraz przekazywać ludziom na moich treningach, czy to na treningach z samoobrony, czy to na treningach ze strzelania obronnego. No a poza tym teraz, tak jak wiecie, strzelanie obronne łączę tutaj w Storms razem z samoobroną, także mamy takie wash and go i próbujemy w Storms jeszcze przy pomocy Damiana, jeszcze Damian nam pomaga, jeśli chodzi o samoobronę, pokazać ludziom, cywilom, co jest ważne w sytuacji, no, takiej cywilnej, jak coś się zacznie dziać.
Także takie były moje wyjściowe parametry do selekcji. No i możecie też, mając te minimalne ilości, aby dostać się do selekcji, mając te moje, przy których ja zdałem tą selekcję, bo nie podejrzewam, żeby tam były jakieś super, hiper jeszcze ponaciągane do góry te parametry. No być może tutaj, no bo u mnie też byli na selekcji byli ludzie, którzy podciągali się więcej ode mnie, byli, którzy zrobili więcej brzuszków. Ogólnie plasowałem się w tym, nazwijmy to, w tym czubie, jeśli chodzi o selekcję. Także sami widzicie, że nie można stricto ani być mięśniakiem, ani skoncentrować się tylko na, nie wiem, wytrzymałości, czy sile, czy szybkości. Trzeba być takim uniwersalną osobą, tak? Uniwersalnym później żołnierzem, bo to jest najważniejsze, tak? Z mojego doświadczenia jako instruktor na selekcji, bo kilka razy byłem jako instruktor na selekcji, widziałem to praktycznie, jak ludzie, właśnie ci, którzy z siłą sobie dawali elegancko, on z drążka mógł nie schodzić, a przyszło do biegu 3 km i po 400 metrach jak, <laughs> no, nie było gościa, tak? Bo co? No bo gościu się skończył, tak? Także tak to, słuchajcie, wygląda. Także, tak jak mówiłem, ten programik, który tutaj mam, ja go jeszcze doszlifuję i postaram się go wrzucić tak, żebyście go mieli no, w poniedziałek, bo dzisiaj na przykład jadę do Świdnicy na strzelanie dobry, zły, brzydki, etap 0. Później w sobotę i w niedzielę mamy strzelanie dobry, zły, brzydki, etap pierwszy na strzelnicy w FSO. Także no i w międzyczasie będę chciał doszlifować ten program, który mam dla Was. Doszlifować ten program, który mam dla Was i postaram się go wrzucić we wtorek, w poniedziałek, wtorek, najpóźniej, żebyście go mieli. Także następny film będzie o wytrzymałości i o tych trzech ważnych elementach, które powinniśmy ćwiczyć do selekcji. Pozdrawiam Was serdecznie, bądźcie czujni, nie dajcie się zaskoczyć i oczy dookoła głowy 360 stopni. Pozdrawiam, zima, trzymajcie się.